Czy wiesz, że możesz użyć astrologii, żeby dowiedzieć się, gdzie powinieneś mieszkać na świecie? To się nazywa astrokartografia i pokazuje, jakie doświadczenia będą spotykać cię w różnych miejscach na świecie. Ja, kiedy się tego dowiedziałem, byłem w totalnym szoku, bo okazało się, że to się sprawdziło. W sensie to się sprawdziło, zanim ja wiedziałem, jak to działa. No dobra, więc mamy tutaj takie różne linie. No i nie wiem, czy będę omawiał wszystkie, ale w każdym razie, na przykład mamy linię Słońca, która wygląda tak, takim znaczkiem jest oznaczona. I to po prostu pokazuje miejsce, gdzie właśnie będziesz odnosić sukcesy, będziesz czuć szczęście, Bar- bardzo dobra energia, tak? No i coś, na co wszyscy czekamy, czyli linia Wenus. <laughs> No i co ja mogę powiedzieć? No to jest linia, gdzie będziecie mieć najlepsze życie miłosne, towarzyskie. To jest miejsce pełne zabawy, przyjemności <laughs> i naprawdę dobrze jest mieszkać tam, gdzie mamy tą linię Wenus.